Wystawa oddziału Tworóg odbywa się w Potępie.
Kręć, kręć. Mamy tu pierwszego gołębia, klasa standard.
Tu kolejny niebieski gołąb.
No. To jest gołąb, czwarta nagroda, dziewięćdziesiąt jeden siedemdziesiąt pięć. Reprezentacja.
Dużo niebieskich gołębi.
A długo nie podnoszę.
Krótka relacja z wystawy.
Matura.
Fajne gołębie są zaprezentowane, bardzo dobrze utrzymane. Wystawa odbywa się w budynku Gosir w Potępie.
Głosy. Był obecny też wójt gminy tutaj na, na wystawie. Tu jest od naszego kolegi Irka.
Bardzo
dziewięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt, fajna, fajna punktacja. Tu jest gołąbek. Tu jest piąta nagroda. dziewięćdziesiąt jeden siedemdziesiąt pięć, to jest klasa standard olimpijska. dziewięćdziesiąt dwa punkty, pierwsza nagroda. Czerwony.
czerwony gołąb.
To jest wysoka nagroda dziewięćdziesiąt jeden siedemdziesiąt pięć. Trzecia nagroda dziewięćdziesiąt jeden siedemdziesiąt pięć. No.
Pstry gołąbek niebieski.
Niestety na kartach, gdzie pisze reprezentacja, to jest reprezentacja do rejonu. Tu jest dziewięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt jeden. To są już gołębie do reprezentacji. To są samiczki tutaj. Tutaj przedstawimy kolegom naszym jeszcze ze związku, jak jest oceniane te gołębie są. Tu jest tak ogólna, ogólne wrażenie głowa, oko osiem do dziewięciu punktów, budowa kości od ośmiu do dziewięciu punktów, forma, wytrzymałość siedemnaście do dziewiętnastu, równowaga, harmonia dwadzieścia siedem do dwudziestu dziewięciu, skrzydło i ogon dwadzieścia siedem do dwudziestu dziewięciu i, i suma punktów.
Skrzydło. I razem suma. Nie odejmuje się punktów tak jak u nas, tylko dodaje.
To się dodaje. Tu jest znowu od naszego kolegi gołąbek od Irka dziewięćdziesiąt jeden dwadzieścia pięć, fajna też punktacja. Tu jest, tu jest druga nagroda. Tu jest druga nagroda, też do reprezentacji nakrapiany.
Nakrapiany.
Jest.
No, jasny nakrapiany.
No. To jest bez. To jest pierwsza nagroda. To jest pierwsza nagroda od pana Sobanie. Musimy drugi rozkręcić, bo coś nie wyszło. Tego, to się zawiesiła kamera. Tu jest Machura Adam.
To od nowa.
Od nowa. <laughs> Trudno.
Ale sobota to lepiej jak tu.
Zemsta rzuci matce.
Lepiej jak tu, jak w domu, potem baba co marudzi zawsze i robota to, to lepiej tu. Powiedzieć, że kamera storbiła i...
No, to jest fajne.
Tam nie ma po co jej zapewnić.
Klasa standard młody.
Młody.
Od niego. Co? Od Siaika nie.
Niebieski od kolegi Adama.
A.
Fajny niebieski też.
Ale tak było dużo, widzisz tych, tych kolorowych, tych, tych, tych
Nakrapiany jasny.
Nakrapiany jasny.
Też fajny gołąb.
No, tu trzecia nagroda.
Tutaj odpoczywa gołąbek.
Nakrapiany jasny.
Trzecia nagroda.
No i cztery.
Pstry. Białolot.
I tu pierwsza nagroda.
Pstry.
Cztery.
Mocno pstry.
Fajne, to są samczyki. Standard młody.
Szymel. Fajny szymel też.
No. Tu jest pierwsza nagroda w samiczkach.
Młode.
W samicach młodych. Tu jest samica młoda. Pierwsza nagroda. Tu jest druga nagroda. To jest w standardzie. Samica. Tu druga nagroda właśnie.
Mocne gołębie, dobrze przygotowane. Czyściutkie.
No.
Odchody są twarde.
No, fajnie. Są też szymle tutaj, tutaj no to
Postawny gołąbek też. Nakra.
mnie chyba nie będzie zawsze słychać.
Kolegi Adama. Szymel.
Trzecia nagroda dziura.
O, to mocny, mocny. Klasa wyczyn.
Mocny gołąb.
Samce. O, potężny. Fajny gołąb jest ten. Ten trzecia nagroda.
No, to jest fajny. I tu jest pierwsza nagroda w wyczynie.
Nakrapiany.
Czwarta nagroda. I pierwsza nagroda w standardzie.
Szpicok.
Kolejna kategoria jest.
Mało jeszcze jest zwiedzających, bo jest jeszcze wczesna godzina. Wszyscy śpią jeszcze.
Dni wolne są, weekend to niebieskie, nakrapiane gołębie.
No tu jest pierwsza nagroda za...
Pierwsza i, tu jest pierwsza i piąta.
I, i to jest piąta, to jest za wyczyn. Pierwsza jest...
Tu jest fajny nakrapiany też.
No.
Druga i pierwsza.
No.
Idziemy dalej tutaj. Tak mniej więcej rzut na halę. Bardzo fajna hala tutaj jest. Gdzie kręcimy.
Klasa Sport A.
Klasa Sport A.
Druga nagroda, reprezentacja.
Pstry gołąb. Niebieski bardzo fajny gołąb też jest.
Musisz mówić, bo mnie nie będzie zawsze słychać.
No. Czwarta nagroda, tu niebieski mocny gołąb. Pierwsza nagroda. Szymel.
I ta strona wszystko nagrody, no.
Niebieski gołąb. Niebieski pstry. Odpoczywa. Ostatnia samica. To są
No to już będą samce, odtąd się zaczynają.
w tej kategorii.
Klasie Sport B.
To jest kolejna kategoria.
Klasa Sport B.
O, to jest mocny gołąb też. Fajny gołąb.
Samczyk.
Bardzo mi się podoba też ten.
Pierwsza nagroda za, za ten dziewięćdziesiąt jeden siedemdziesiąt pięć.
Pusta klatka, to jest pstry gołąb. Też fajny, trzecia nagroda. Niebieski.
A można wiedzieć, jak się tam nazywa?
Mury.
Nie.
Ja narysowałem.
Nie, nie. No, bo ja tak wszystkich znam ze listy, a nie znam po nazwiskach.
No. No.
To idą Irka znam każdy, nie?
Druga nagroda.
Mhm.
To jest klasa Sport C. Kolejna.
No.
Niebieski, mazany.
Marcin, tam chyba, wiesz, bo tu jest za bardzo. Tam za bardzo przemek.
Siwek.
No.
Co tu jest za bardzo?
Fajny niebieski gołąb też.
dziewięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt, wysoka nagroda.
Pstry gołąb, cały pstry.
Stry na samiczka.
I ostatni w tej kategorii gołąb.
Może tak wszystkie bo tak
Pstry. Piąta nagroda. To jest klasa Sport D teraz. Kolejna.
no te nagrody będę czytał.
Kate.
Tu jest piąta nagroda, dziewięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt za wyczyn. Pierwsza nagroda za... I pierwsza nagroda. I tu jest R, to jest reprezentacja na rejon.
Ja tak się spytam, może i niegrzecznie. Do kogo ten wywiad zrobiony? <laughs>
Do kogo?
No.
Może być na YouTubie to najgorszy bo jesteśmy pierwszy raz my kręcili to na kamerę.
Ja wiem, w porządku, ale do kogo to? Do siebie.
Do siebie, do siebie.
Do siebie.
Ale my to trafimy na YouTube'a i to wszyscy w całej Polsce zobaczą.
No dobrze.
To nie jest tak, to jest do wszystkich hodowców.
Ja wiem. I, i tak jak...
Ale, a druga sprawa, nie jesteśmy w ogóle ze Związku P Z K G P. Czyli musimy ustawiać sobie po prostu bardziej bezstronnie, że nie, nie, nie forujemy
No, ja...
Druga, czwarta nagroda.
żadnych kolegów ani tego.
Tu jest nakrapiany gołąbek.
Gołębie tylko nie jakie.
Nie no, w porządku.
No.
Tu jest trzecia nagroda. Kolejna kategoria gołębi.
No,
Siwek.
O.
no bo my na szybko się pomiarę.
A to
Już
A.
Mocny gołąb.
A. A, to jest
Ciemny gołąb.
o,
Połowy, jedyny połowy na wystawie.
Ale chcieliśmy tak to, bo my uczyniemy ustawę standardu. My się na początku po prostu gołębie rada ciężko miernie i.
Tu jest kolejna klasa Sport E. Mocne gołębie nakrapiane.
Nie było po prostu warunków, a potem prawie były już tak starszy, to już tak dziewczyny się podobały, albo wtedy się nie interesowały.
Dziewczyny się podobają to dobrze.
To inne strony ciekawe, nie?
Klasa Sport F gołębi.
Ta to już potem zaczęło się dobrze, no gołębie ten.
Bardzo dobrze przygotowane gołębie są. Twardy kał.
A to były lata. A potem synek potem był mały, to pojechali
Od naszego kolegi gołąb też. Bardzo fajny. Gołąbek niebieski. Pierwsza, trzecia nagroda. Nakrapiany pstry. Jasno nakrapiany. Piąta nagrodę otrzymał. I ciemny, czarny z pasami. Fajny gołąb. Druga nagroda.
Nie, nie, to ja też miał siedem gołębi, ale to kuzyn miał starszy gołąb, miał gołębie tam.
Rudy z pasami. Niebieski białolot. Druga nagroda.
Jeszcze Adam Marcela, gołębie.
Ten taki nietypowy kolor też, ładny gołąb. I kolejna klasa, klasa Sport G.
Ja się abyś tak chciał ostać jak człowiek. No, nie, ale do domu potrzebuję to ty.
Pierwsza i trzecia nagroda. Fajny gołąb, fajna figura.
Ale swój.
Postawa.
No, no.
Jasny nakrapiany.
Jak miał zdjęcie, to
Hala jest bardzo ładna. Tutaj
jak miał zdjęcie, to zmieniłem.
gołębie są bardzo ładne. Klasa Sport H, kolejna klasa.
Ona mi dzwoniła ostatnio, kurde i zapomnieli.
Gołąb niebieski. Otrzymał drugą nagrodę. Niebieski nakrapiany. Pierwsza nagroda. Niebieski.
No to piękne, piękne ptaki.
Bardzo, fa- bardzo fajne. Utrzymane super.
No tu jest pierwszą nagrodą, pierwsza nagroda za wyczyn, pierwsza nagroda za, za, za standard. No, dziewięćdziesiąt dwa dwadzieścia pięć, bardzo wysoko na punktacja.
Figurny gołąb, nie?
Bardzo wysoko, dziewięćdziesiąt dwa dwadzieścia pięć to jest wysoko. Coś ten go może zrobić.
Ten jest fajny nakrapiany. Też.
Piąta nagroda. No tutaj trzecia, trzecia, czwarta. I tu jest fajny ptak. Czy to jest? Lewik, no. Mocny hodowczy tutaj. Ale pazur chyba krzywy ma. Ma krzywy palec. Chyba nie? To się nagrało.
Kolejny gołąb tutaj. Klasa Sport.
Piękny, czerwony, mazany.
Piękny. Pierwsza, czwarta nagroda. Tutaj gołąb niebieski.
Pierwsza nagroda, druga.
Piąta nagroda. Nakrapiany.
I tu pierwsza.
Nakrapiany ostatni. O, wystawa bardzo ładna.
Przepraszamy.
Dziękujemy za uwagę i pozdrawiamy.